Cześć! Jest połowa lipca. To już chyba najwyższy czas, aby powiedzieć o płytach, które pojawiły się w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapraszam. Witam ponownie. W kwietniu tego roku swoją nową płytę wydał jeden z moich ulubionych zespołów, czyli Popsysze. Po czterech studyjnych albumach zdecydowali się wydać płytę koncertową E T R i jest to zapis koncertu z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, który odbył się w ramach festiwalu Metropolia jest OK. Przypomnę, że to był czas pandemiczny, przez co koncert odbył się bez publiczności. Natomiast wystąpili w nim goście. Tomek Gadecki na saksofonie, Adam Skorczewski na trąbce i Aga Tre na wokalu. Na płycie znalazły się utwory z czterech studyjnych albumów Popsysze w nowych, trochę bardziej jazzowych aranżacjach, co wynikało z tego, że wspomnieni muzycy wywodzą się ze sceny jazzowej i dzięki tym dęciakom szczególnie utwory Popsysze nabrały nowego charakteru, więcej przestrzeni. Słychać w tym ducha improwizacji, ale też no, wydaje mi się, że parę rzeczy musiało być jednak przygotowanych, gdyż te dęciaki idealnie wpisały się w formułę zespołu. Także utwory są przearanżowane, rozimprowizowane, ale nadal brzmią świeżo i oryginalnie. Bezwzględnie cenię sobie Popsysze za ich oryginalność, za ich otwartość na formę, za ich otwarty umysł. E T R utwierdza mnie w tym przekonaniu i cały czas uważam, że jest to zespół niesłusznie, niezauważony, za mało doceniony, za mało zauważalny na polskiej scenie rockowej. Także koncertówka E T R, Popsysze, polecam każdemu.
Uniesie tam, gdzie chcę, dzisiaj nie zasnę. Czekam na ciebie. Wieje wiatr, wieje wiatr, wieje wiatr, wieje wiatr.
Moim odkryciem minionego kwartału jest płyta In the Space Marcina Pajaka. Autor no, od dwudziestu lat nagrywa, wydaje płyty, mieszka w Wielkiej Brytanii. Generalnie porusza się w obszarze rocka progresywnego, tego współczesnego rocka progresywnego. No i ta płyta jest kontynuacją jego stylu. In the Space to album spójny i przemyślany.
Dużo w nim gitar, dużo w nim saksofonu, przez to mamy momentami bardziej jazzowy charakter, no ale generalnie, jak tytuł albumu wskazuje, dużo tutaj kosmosu. I rzeczywiście dzięki syntezatorom, często który bardziej słyszanym w tle, ta, ta kosmiczna aura gdzieś cały czas na tej płycie się unosi. Marcin Pajak nie odkrywa Ameryki, jeżeli chodzi o rock progresywny, no ale trzyma się całkiem, całkiem mocno, jeżeli chodzi o ten taki współczesny wymiar progresywnego rocka, więc każdy, kto, kto lubi to współczesne, progresywne brzmienie, powinien po tę płytę sięgnąć. Również w minionym kwartale dotarła do mnie siódma płyta zespołu Amarok. Jest to kolejny przedstawiciel polskiej sceny progresywnej i tak jak Pajak bardziej gdzieś oscylował w klimatach Davida Gilmoura, to Amarok bardziej czerpie z dorobku całego zespołu Pink Floyd, ale też dużo tutaj słychać wpływów Jean-Michel Jarre'a czy Mike'a Oldfielda. Płyta Hope jest zasadniczo stonowana i nastrojowa. Dużo tutaj pejzaży dźwiękowych, dużo tutaj przestrzeni muzycznej, ale są też momenty ostrzejsze, bardziej dynamiczne. Ładnie wkomponowane są perkusjonalia, dzięki czemu całość zyskuje bardziej taki etniczny charakter. Michał Wojtas, lider zespołu, stwierdził, że utwory zawarte na płycie Hope to petarda koncertowa. No na razie nie, nie mam gdzieś tam w planach z koncertu zespołu Amarok, no ale jeżeli tylko taka opcja się pojawi, chętnie skorzystam i chętnie to sprawdzę.
It lets you evolve.
Również w kwietniu na portalach streamingowych pojawiła się druga płyta zespołu Tekla Goldman, Grzybnia Pierwsza, leczenie zimną wodą. Jeżeli chodzi o sam band, to jego członkowie uważają, że są zespołem wiecznych debiutantów, muzyków po przejściach. Co ciekawe, wszyscy pochodzą z Otwocka albo są z tym Otwockiem związani i również Tekla Goldman to nie jest jakaś tam wymyślona postać, tylko rzeczywiście była taka postać w Otwocku, była to żona bogatego właściciela cegielni. Muzycznie na płycie Grzybnia Pierwsza jest bardzo alternatywnie. Post-punk miesza tutaj się z postpsychodelią. Jest dynamicznie, jest momentami dość brudno, oldschoolowo, szczególnie jeżeli chodzi o gitary, ale do tego mamy motoryczny bas, który całość napędza. Ciekawe są też wokale, duet damsko-męski, który bardziej skupia się na treści niż na formie. W związku z tym nie mamy tutaj rozbudowanych partii wokalnych, za to mamy mocny, konkretny przekaz, co, co jeszcze tę punkowość podkreśla. Przyznam, że z jednej strony bardzo dobrze mi się słuchało tej płyty, no ale były jednak takie momenty, gdzie, gdzie musiałem się chwilę zastanowić, o co tutaj chodzi. Ta okładka z tym krwiożerczym grzybem rzeczywiście bardzo dobrze koresponduje z zawartością. Także każdemu, kto szuka takiego alternatywnego, nieszablonowego grania, tę płytę mogę serdecznie polecić. Dzięki poleceniom jednego z Was, widzów, dotarła do mnie płyta Tet zespołu Tet. Kwartet sam o sobie pisze, że jest zespołem heavy psychodelicznym, który czerpie z bardzo wielu źródeł, z doom rocka, krautrocka, stoner rocka i polskiej psychodelii lat siedemdziesiątych. Wszystkie te elementy muzycy zgromadzili w czterech kompozycjach, z których najkrótsza ma powyżej dziesięciu minut. Na płycie dominują gitary o przestrzennych, nieco kosmicznych brzmieniach, które tworzą masywną ścianę dźwięku. Do tego rozbiegane po tomach bębny i melodyczny, melodyjny bas. Momentami jest może za dużo formy w tej muzyce, ale mimo wszystko myślę, że tak Całościowo się, się muzyka zespołu Tet broni. Płyta jest zdecydowanie bardziej instrumentalna niż wokalna, ale wokale są, najczęściej jako wstęp do utworu. I co ciekawe, wokale są rozpisane na dwa głosy. Dwóch gitarzystów śpiewa i rzeczywiście te harmonie mają całkiem przyjemnie poukładane, także to jest akurat rzadkie zjawisko, ale bardzo cenne. Myślę, że z czasem muzyka zespołu Tet nabierze więcej, więcej treści, niemniej ta pierwsza płyta zapowiada całkiem, całkiem ciekawy zespół, także fanom takiego bardziej rozmytego, przestrzennego grania, trochę takiej muzyki tła, tę płytę mogę śmiało polecić.
Bezsenne noce pełne gwiazd. A kiedy dom w brzasku stopnieje, odejdzie grusza dzień i czas.
To podsumowanie zdecydowanie bardziej zdominowali wykonawcy alternatywno-progresywni, ale znalazł się jeden rodzynek. Jest nim płyta Grzanek, Bartka Grzanka. Jak można przeczytać na stronie artysty, ta płyta to powrót do organicznego, bluesowo-rockowego brzmienia i faktycznie takowe dominuje na płycie. Całość w ogóle zaczyna się od, właściwie no wydaje mi się, że jest to banjo, któremu akompaniują świerszcze. Banjo to oczywiście instrument kojarzący się z muzyką country. I tej Amerykany na płycie Grzanek jest całkiem sporo. Niemniej zarówno sposób śpiewania, opowiadania autora, jak i same kompozycje są zdecydowanie bardziej z pogranicza blues rocka. Zresztą Grzanek ma bluesową przeszłość, wcześniejsze jego projekty to były właśnie projekty wokół, wokół tego gatunku. Co ciekawe, tutaj jest trio na płycie, dzięki czemu Grzanek ma sporo przestrzeni i na swój śpiew, i na grę na gitarze. Te gitary zmienia, są różne brzmienia. Widać, że, że ma pomysł na każdy utwór i bardzo dobrze go realizuje. To jest też zróżnicowana płyta, dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj też nawet momenty taneczne. Natomiast wszystko jest w punkt i rzeczywiście słychać też, że, że grają tutaj zawodowcy. Ostatnio granie w amerykańskim stylu zrobiło się całkiem popularne w Polsce i wszystkim fanom tego typu grania płytę Grzanek mogę polecić z czystym sumieniem.
Lecz rachunek bierz wystawi mi, weźmie duszę w zamian. Będziesz moja dziś.
Na koniec prywata. Mój bardzo bliski kolega Hubert wydał swoją drugą płytę jako generalny wykonawca. Zatytułował ją Egzystencjalny ból chuja. No i rzeczywiście trochę mnie tym albumem, tą muzyką zaskoczył. Całość stworzył na telefonie. Wszystkie utwory mają mieć prędkość dwieście trzydzieści B P M-ów. W efekcie stworzył muzykę, którą no, mogę nazwać jedynie elektropunkiem. Huberta znam dość długo, graliśmy razem w zespołach The Meisters i Tran, więc też wiem, jakie ma wpływy muzyczne i rzeczywiście te wpływy tutaj słychać. Z jednej strony bardzo wyraźnie daje o sobie znać fascynacja rockiem, polskim rockiem lat osiemdziesiątych, tym bardziej nowo, nowofalowym rockiem. Z drugiej strony są też momenty, które kojarzą się z bardziej współczesną muzyką, popową muzyką, ale są też momenty elektroniczne, ambientowe. To, czym mnie bardzo zaskoczył, to, to spójnością tekstową tej płyty, przekazem, przesłaniem. Rzeczywiście Hubert w swoich tekstach bardzo dużo pisze o swoich emocjach, o swoich emocjach i bardzo umiejętnie przekazuje też swoje, swoje jakieś obserwacje życiowe, wynikające też z jego zawodu. Jeżeli chodzi o warstwę, o warstwę muzyczną, no słychać, że jest to muzyka zrobiona mm, z palca. Trochę brakuje tam, tam przestrzeni, brakuje tam organicznych brzmień, no ale to też takie było założenie i rzeczywiście jest to projekt jednoosobowy, więc, więc no tak sobie to Hubert wymyślił. Niemniej efekt jest całkiem dobry. I nie tylko dlatego mówię o tej płycie, że jest to mój kumpel, ale też dlatego, że doceniam to, że, że stworzył taki bardzo alternatywny, niezależny projekt i wyszedł z nim na światło dzienne. Także każdy, kto, kto szuka rzeczy oryginalnych, niesztampowych i nie jest też jednocześnie bardzo skupiony na, na tej takiej stronie brzmieniowej, wykonawczej, no może spokojnie po tę płytę sięgnąć i myślę, że coś ciekawego dla siebie znajdzie.
Ty i ja to kosmos, my i wy to kosmos.
Tyle na dzisiaj. Trochę krócej niż zwykle, ale też tych płyt nie było tak dużo, jak to bywało w poprzednich kwartałach. Cały czas można mnie wspierać. Patronite, Buy Coffee, linki w opisie do filmu. Tak wiem, cały czas gdzieś kuleję z tą częstotliwością, ale pracuję nad tym. Do zobaczenia w kolejnym filmie, najpóźniej za trzy miesiące.